Siema, z tej strony MrQuaest. Zagramy dzisiaj w Team Fortress 2. Pokażę wam dziś grę, przepraszam, klasę Demoman. Jest dosyć fajny, ma nie wiem jak to nazwać, granatniki. Tak, granatnik ma wyrzutnie bomb samoprzylepnych i ma no do walki, coś do walki wręcz. Dobrze. Jak widzicie, gram znowu na tym serwerze i znowu jest znowu jest błąd połączenia z serwerem. Wow. I nie ma moich przedmiotów, to są takie podstawowe, które na start dostajemy. Zaraz pójdziemy i zasaperuję. Nie, może inaczej to nazwać. Nie, nie wiem jak to dokładnie nazwać. Po prostu podłożymy im bomby. No ale nie wyszło. Nie wyszło. Myślę, że ta bomba samoprzylepna była od niego za daleko przede wszystkim. Tutaj fajnie by się też grało grubym, ale grubego na innej mapce wam pokażę. Dobra. Tam sobie postrzelamy na oślep, może kogoś trafimy. I tutaj posaperujemy, tak. To, co każdy nie lubi robić. Jesteśmy w bladej dupie. O, 1 HP mamy. Dobra, apteczka i znowu idziemy. Myślę, że tutaj było przede wszystkim szczęście. Bo inaczej nie można tego nazwać. Tutaj był spy. Było to strasznie widać, cholernie. Ja tutaj idę do naszego wózka po HP. Wow, ale mnie tu czapnął. <laughs> Szczerze nie widziałem go. Nie. <laughs> O Boże.
Czyżby runda się... Nie, runda się nie kończy. Aha, tak. Głosowanie na mapkę. Przedłużymy tą mapkę. Chociaż i tak po tym nagraniu spadam z niej. Tak. Tutaj widziałem spaja, o ile się nie mylę. Gdzieś tu był. Kurczę, nie ma jak wykryć tego spaja, cholera. No come on, come on, zapraszam do siebie. O Boże, jakie to było słabe. Jakie to było kiepskie. <laughs> Jak zauważyliście, mam 15 punktów. Wow, i małego pinga. Nie wiem, czy wow. Tutaj jestem na trzecim miejscu, a w ich drużynie bym był prawie na przedostatnim miejscu. Także tutaj właśnie jest ta różnica, o której wspomniałem już chyba. Że ważne jest, z kim się gra, bo tak naprawdę jeśli dobra drużyna się uformuje, to nie ma sensu taka zabawa, jeśli ciągle miałoby się przegrywać i zero jakiegoś tam, no nie wiem, no, że nie ma wyrównanego poziomu. Najlepiej właśnie jak jest wyrównany poziom. Teraz stał się właśnie taki scramble, nie wiem jak to się nazywa. Ileś tam graczy zagłosowało na to, żeby właśnie przemieszać nasze drużyny. I przypadkowi gracze zostali... Nie, chyba przypadkowi, o ile się nie mylę. To zostało wymieszane wszystko. Jak widzicie, teraz mamy też już paru dobrych w naszej drużynie. I myślę, że teraz powinniśmy iść górą. Dobra. O, tu się trochę <laughs> zamieszałem. Dobra. No nie udało się, zaraz się natknąłem na ogień nieprzyjaciela, no co zrobić. Ale widzę, że tu już nasi daleko są i nie pozwolili inżynierom się tu wybudować. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Pójdziemy teraz dołem. Myślę, że górą nie ma sensu chodzić.
Tutaj od tyłu nas broni kościół. Od ataku z tyłu, Boże, bez skojarzeń. Wow. Wow, ale tnie. Kto ma wysokiego pinga? Kto tak... Widzieliście to, nawalali we mnie, ja. O Boże. Mówię wam. To jest denerwujące właśnie, że nagle trafi się wielki jakiś tam lag. No i po prostu, no tak jak teraz, cały czas jest ten lag. Boże, ej, słuchajcie, tu się nie da grać. No come on, do wózka, come on. Nie zabiłem nikogo? Ej. No gość tu się naprawdę postarał. Nie, słuchajcie, taka gra chyba nie ma sensu. Ja zaraz będę kończył. No po prostu straszne lagi są, no. Jak ja mam co chwilę grać i stawać w miejscu, nie będę mógł się ruszać, no to trochę irytujące będzie. Znaczy jest cały czas. No i teraz już to przegramy właśnie. Może ja sobie skoczę gdzieś na górę, może nikt mnie nie złapie. Już mnie dorwali. A, nieważne. Dobra, to co? Komentujcie mój kanał i filmiki, subskrybujcie mój kanał i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.